Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć, dlaczego według mnie powinieneś inwestować w reklamy. W tym przypadku porozmawiamy o reklamach na Facebooku. Pierwszym takim punktem, na którym warto się skupić, są zasięgi. W dzisiejszym czasie, jeżeli chodzi czy to o Instagram, czy o Facebooka, te zasięgi organiczne widać już, że one są mocno ucinane. Tutaj nie trzeba nic udowadniać, nie trzeba pokazywać żadnych statystyk. Na pewno mając swój fanpage czy stronę na Facebooku, zauważyłeś, że te zasięgi codziennie są coraz mniejsze, czyli docierasz do coraz mniejszej ilości osób. I jedynym takim rozwiązaniem, które pomoże Ci dotrzeć do Twoich fanów czy obserwujących, jest po prostu płatna reklama na Facebooku. Jeżeli tego nie robisz, to ucinasz sobie bardzo dużą, czasami czy to 80 czy 90% nawet swojej społeczności. Po prostu do niej nie docierasz. Dlatego według mnie ważne jest, żebyś się reklamował akurat na Facebooku czy Instagramie w tym przypadku. Kolejna rzecz, druga, jest konkurencja. Jeżeli Ty nie robisz reklam, to nie docierasz do potencjalnego klienta, przynajmniej nie docierasz tak mocno, agresywnie, jakbyś to robił za pomocą reklam na Facebooku. Jeżeli Ty tego nie robisz, a konkurencja to robi, no to nic nie możesz innego się spodziewać w przyszłości, jak to, że konkurencja zgarnie po prostu najlepszych klientów sprzed nosa Twojego, ponieważ nie chcesz inwestować w reklamę. Trzecia rzecz to koszta. Są branże i sam ustawiam takie reklamy, gdzie zapis na przykład na webinar kosztuje kilkadziesiąt groszy, może złotówkę, 2, 3. W mojej branży jest to od 5 do 15 zł, tak średnio, w zależności od tematu. Chociaż zdarzały się tematy, gdzie ten koszt był około 30 zł. Czyli zadaj sobie pytanie, czy chcesz wydawać za jakiś czas takie pieniądze? Czy chcesz za pozyskanie kontaktu na przykład na newsletter czy na webinar inwestować 10 zł? W przyszłości prawdopodobnie będzie to nieuniknione dla Ciebie. Dlaczego? Bo nawet jeżeli teraz masz tanie pozyskanie kontaktu czy sprzedaży, w przyszłości to się zmieni, ponieważ coraz więcej konkurencji będzie pojawiało się na tych platformach, czy na Facebooku, czy na Instagramie, a to z kolei spowoduje wzrost cen za pozyskanie kontaktu czy sprzedaż. Im więcej reklamodawców, tym więcej zapłacisz też za reklamę. Dlaczego? Ponieważ reklamy działają na zasadzie aukcji, czyli ty wchodzisz w aukcję z innymi reklamodawcami, jeżeli chodzi o dotarcie do twojej grupy potencjalnych klientów. I to nie jest na zasadzie tylko ta konkurencja bezpośrednia, czyli która sprzedaje ten sam produkt co ty, ale pośrednia. Dla przykładu, jeżeli ja robię reklamę na Facebooku i kieruję swój komunikat do osób, które chcą nauczyć się takich reklam na Facebooku, czyli do przedsiębiorców, to moją bezpośrednią konkurencją są osoby, które też mają kursy z reklam na Facebooku.
Ale pośrednią konkurencją może być na przykład biuro księgowe, które też będzie kierowało reklamy do przedsiębiorców. Czyli jeżeli teraz masz tak niskie pozyskanie kosztów, że to jest na poziomie kilkudziesięciu groszy, czy może kilku złotych, to wykorzystaj ten czas, bo teraz jest właśnie czas, żebyś budował swój lejek marketingowy, lejek sprzedaży i przygotujesz się na to, gdy te koszty wzrosną, bo one wzrosną. No, chyba że coś by się zadziało i nagle bardzo dużo reklamodawców wyjdzie z Facebooka, wyjdzie z Instagrama, wtedy będziesz miał te koszty niższe. Ale z tego, co widać tą tendencję, jednak te koszty wzrastają. Dlatego nie przegap tego okienka, tylko korzystaj, jeżeli chodzi o reklamy na Facebooku, Instagramie i pozyskuj jeszcze kontakty sprzedaży niskim kosztem. A jeśli chcesz nauczyć się, jak tworzyć skuteczne reklamy na Facebooku, to zapraszam Ciebie do mojej platformy Adsflix, gdzie krok po kroku pokazuję schemat tworzenia reklam, uruchamiania reklam, które robię dla swoich klientów i robię dla siebie. Czyli masz tam dokładnie ten sam schemat, który stosuję w codziennej pracy, jeżeli chodzi o reklamy na Facebooku. Jak chcesz się dowiedzieć więcej, opis masz link do platformy poniżej i zapraszam Ciebie do dołączenia do platformy. A jeśli masz jakieś pytania, komentarze, to śmiało też zadaj je na dole. A teraz daj lajka, subskrybuj kanał, no i widzimy się w kolejnym wideo. Cześć!